Czy wiedziałeś, że w Stanach destylat w ogóle nie musi leżakować, żeby nosić nazwę whiskey? Whiskey to destylat zbożowy, który powszechnie kojarzy się z leżakowaniem w dębowych beczkach, ale jeśli ktoś ogląda moje wideo, to wie, że leżakowanie to pierwotnie było tylko metodą magazynowania, dopiero z czasem stało się sposobem na poprawę smaku whiskey. Ten fakt wydaje się historyczną ciekawostką, ale w praktyce ma ogromny wpływ na obecną sytuację prawną w Stanach, ponieważ amerykańskie przepisy do dziś definiują whiskey w sposób tradycyjny, czyli z pominięciem leżakowania. Definicja whiskey w amerykańskim prawie opisuje ten trunek w następujący sposób. To destylat z przefermentowanego zacieru zbożowego w stężeniu niższym niż 95% o smaku, aromacie i charakterystyce ogólnej, cokolwiek to znaczy, przypisywane whiskey i do tego zabutelkowany w mocy nie niższej niż 40%. Jak sami widzicie, nie ma ani słowa o leżakowaniu. Nie oznacza to jednak, że leżakowanie w ogóle nie jest regulowane prawnie, bo gdyby ktoś chciał wyprodukować nie po prostu whiskey, tylko bourbon whiskey, to sprawa wygląda zgoła inaczej, ale też przewrotnie, no i bardzo nieintuicyjnie. Jest tam kilka kruczków, które warto znać, ale o tym w następnych osłonach, więc napisz mi w komentarzach, czy to wszystko wiedziałeś i koniecznie obserwuj profil po więcej.